Młoda osoba jest ciekawa świata i chętna do poznawania nowych doznań. Zaspokojenie ciekawości to jeden z powodów sięgania po alkohol w tej grupie osób. Czasami powodem jest presja grupy rówieśniczej. Może to wynikać z potrzeby akceptacji przez rówieśników lub zaznaczenia własnej dorosłości. U niektórych nastolatków u podstawy decyzji o spożyciu alkoholu stoi doświadczenie rodzinne. Pijący alkohol rodzice stają się dla dzieci pierwszym modelem zachowań. Jeśli alkohol towarzyszy spotkaniom rodzinnym, młodzież przyjmuje, że alkohol jest normalnym składnikiem życia i funkcjonowania osób dorosłych. Dzieci wychowywane w domach, w których spożywa się alkohol w nadmiarze, są 4 razy bardziej narażone na rozwój choroby alkoholowej. Dzieci i młodzież, widząc rodziców próbujących rozwiązać swoje problemy z nadmiernym napięciem nerwowym czy ze złością przy pomocy alkoholu, za chwilę sami sięgają po alkohol, aby za jego pomocą rozwiązać swoje kryzysy emocjonalne lub problemy z samooceną. Pijąc alkohol, młodzi ludzie starają się zmniejszyć lęk związany z niską samooceną lub skrajną nieśmiałością. Potężny wpływ na spożywanie alkoholu przez młodzież mają media. Reklama alkoholu może budować pozytywne nastawienie nastolatków do picia. Alkohol może kojarzyć się z dobrą zabawą, radością, fajnym sposobem na spędzanie wolnego czasu, ale niestety często wiedzie do zachowań niebezpiecznych i przełamywania barier, wpływając negatywnie na zdrowie, a czasami nawet życie młodych osób. Alkohol to substancja psychoaktywna, istotnie zmieniająca świadomość, której działanie zależy od ilości spożytego alkoholu i osobniczej wrażliwości. Alkohol przyczynia się do zmian w strukturze i funkcjonowania mózgu. Picie alkoholu w młodym wieku pogarsza umiejętności poznawcze, m.in. osłabia pamięć, zaburza koncentrację, zwiększa prawdopodobieństwo wystąpienia problemów ze zdrowiem psychicznym. Istnieje silny związek między spożywaniem alkoholu a nieszczęśliwymi wypadkami, próbami samobójczymi, używaniem innych substancji psychoaktywnych, narkotyków lub też wciąganiem się w palenie tytoniu lub na przykład przedwczesną, nieplanowaną ciążą. Spożywanie alkoholu wiąże się również z zachowaniami antyspołecznymi i przestępczymi. Proszę Państwa, alkohol uszkadza wątrobę, mózg i serce. Wpływa również na układ krążenia. Niezależnie od rodzaju alkoholu. Zwiększa ryzyko rozwoju takich chorób jak nowotwory jamy ustnej, gardła, trzustki oraz jelita grubego. Może powodować marskość wątroby, alkoholowe stłuszczenie wątroby, alkoholowe zapalenie wątroby, ostre lub przewlekłe zapalenie trzustki oraz bardzo intensywnie stymuluje rozwój chorób neurodegeneracyjnych.
Alkohol u kobiet w ciąży ma działanie teratogenne, którego objawami mogą być wady płodu. Udowodniono, że spożywany w nadmiarze alkohol zwiększa ciśnienie tętnicze i powoduje niekorzystne zmiany w naczyniach krwionośnych. Alkohol obniża napięcie dolnego zwieracza przełyku, tym sposobem sprzyja rozwojowi oraz zaostrzaniu refluksu żołądkowo-przełykowego, co może doprowadzać do rozwoju raka przełyku. Prawdopodobnie, proszę Państwa, nie ma bezpiecznej ilości alkoholu, która nie działałaby niekorzystnie na organizm człowieka. Także najlepiej powstrzymać się w ogóle od spożywania tej substancji psychoaktywnej. Państwa, piwo bezalkoholowe to jest piwo, jak sama nazwa wskazuje, czyli kojarzy nam się z napojem alkoholowym, ale nie ma alkoholu albo ma bardzo małą zawartość alkoholu, do 0,5%, co może powodować, że młodzi ludzie wybierają ten napój, żeby poczuć się dorośli, żeby spróbować, jak to jest. No przecież jest to 0%, więc nie jest szkodliwe. Proszę Państwa, szkodliwy jest nawyk używania tego rodzaju napojów, bo płynnie osoba, która spożywa piwo bezalkoholowe, przechodzi do piwa alkoholowego. Podobnie jest w przypadku e-papierosów. Jeżeli ktoś pali e-papierosy bez nikotyny, to płynnie przechodzi, wciąga się w nałóg palenia nikotynowych preparatów. Na początku jako e-papierosy, a później wprost sięga po papierosy zwykłe, tak jak osoba pijąca piwo bezalkoholowe wprost przechodzi do piwa alkoholowego czy innych silniejszych, mocniejszych alkoholi. Także reklama piwa bezalkoholowego, czy też proponowanie piwa bezalkoholowego jako innego rozwiązania, no jest drogą donikąd, dlatego że u niektórych młodych ludzi wytwarza nawyk, który później może kończyć się regularnym spożywaniem różnej ilości alkoholu, który ma działanie niestety niszczące na ośrodkowy układ nerwowy, ale również na wątrobę, na układ krążenia, czy też stymulujący rozwój nowotworów wielu narządów miąższowych. Także podobnie jak w przypadku papierosów beznikotynowych, tak samo piwo bezalkoholowe jest dla określonej grupy dorosłych, natomiast sprzedaż dzieciom czy też wybieranie przez młodzież i młodych dorosłych piwa bezalkoholowego stymuluje niekorzystne uwarunkowanie, które później może niestety kojarzyć się z uzależnieniem od alkoholu w wieku dorosłym.
Dorośli mają duży wpływ na kształtowanie się postaw młodych ludzi. To, w jaki sposób żyją, w jaki sposób rozwiązują swoje problemy, po jakie używki sięgają i kiedy, jest dla młodych ludzi przepisem na to, jak mają sobie radzić z tą dorosłością, czy jak mają sobie radzić ze swoimi problemami tu i teraz w wieku lat 12, 14, 16, czy też jako młodzi dorośli. Czyli pozytywne wzorce, które przekazujemy naszym dzieciom, będą na wiele lat kodować ich zachowania. Pamiętajmy o tym w momencie, kiedy spożywamy alkohol w trakcie imprez okolicznościowych. Pamiętajmy o tym, w jaki sposób rozwiązujemy swoje problemy. Jeżeli będziemy dawali naszym dzieciom negatywne przykłady, to one chętnie pójdą tą drogą, dlatego że cechą młodych dorosłych jest to, że oni próbują życia, oni próbują w ten sposób być jak mama, być jak tata, być jak wujek, a to niestety może prowadzić u osób, które mają do tego tendencję, a mniej więcej 1/3 społeczeństwa ma tendencję do tego, żeby się uzależnić od czegokolwiek, od alkoholu, od narkotyków, od nikotyny, od zakupów, od seksu. To wszystko, jeżeli trafi na podatny grunt, może zakończyć się spożywaniem niekontrolowanych dawek alkoholu, a później chorobą alkoholową w wieku dorosłym. Kto, proszę Państwa, powinien zadbać o profilaktykę uzależnień u młodzieży? Przede wszystkim my, rodzice. Jeżeli my nie zadbamy o to, żeby nasze dzieci mogły rozmawiać o swoich problemach w sposób otwarty, jeżeli my, rodzice, nie zadbamy o to, żeby pokazać naszym dzieciom, jak w sposób prosty rozwiązywać problemy w formie rozmowy, w formie często także załatwiania problemów w zakresie ponoszenia pewnych konsekwencji. Jeżeli nauczymy nasze dzieci reagować adekwatnie do rzeczywistości, to jest wielka szansa, że one nie będą musiały korzystać z substancji psychoaktywnych, żeby rozwiązywać swoje problemy, żeby poprawić sobie nastrój, żeby grać kogoś, kim nie są. Natomiast jeżeli zobaczą w domu rodzinnym, że to jest pomysł na to, żeby kogoś oszukać, żeby obejść pewne przepisy, żeby spróbować inaczej, nie do końca zgodnie z tym, co prawo czy wiedza medyczna mówi na temat na przykład danych substancji, no to powielą tą formułę, bo niedaleko pada jabłko od jabłoni. To jest stara maksyma, która niestety w przypadku uzależnień bardzo się sprawdza. Mówimy o dorosłych dzieciach alkoholików. Mówimy o pewnym syndromie reagowania na rzeczywistość, który wiąże się z uzależnieniem.
Sięgamy po używkę wtedy, kiedy jest nam bardzo dobrze i sięgamy po używkę wtedy, kiedy jest nam bardzo źle. Próbujemy rozwiązywać swoje problemy przy pomocy alkoholu, narkotyków czy palenia tytoniu. To są wszystko substancje psychoaktywne. Ten luz, który się temu spożywaniu substancji psychoaktywnych towarzyszy, to często są uwarunkowania związane z tym, że jest miłe towarzystwo, że jest element zaciągania się dymem tytoniowym, że jest element uczestniczenia w pewnym zdarzeniu, który nas też włącza, a nie wyłącza nas poza nawias. Natomiast to wszystko można zrobić inaczej. I tymi, którzy pokazują dziecku, jak to zrobić inaczej, są jego rodzice, najbliżsi. Jeżeli w domu rodzinnym zobaczymy, jak prawidłowo rozwiązywać swoje problemy, w jaki sposób reagować na przemoc, złość, na złe zachowanie innych, jak sobie radzić z dyskomfortem własnym, jak sobie radzić z niepowodzeniami. Jeżeli nauczymy nasze dzieci przekuwać niepowodzenia na sukcesy poprzez intensywną pracę, a nie poprzez dopalacze, czy też inne substancje, które mają nam podkręcić nasze możliwości psychofizyczne, to tak naprawdę wychowamy młodych dorosłych, którzy będą poniekąd impregnowani na działanie reklam na temat alkoholu, na temat nikotyny i działania tych substancji psychoaktywnych. Także zachęcam Państwa do dobrego kontaktu ze swoimi dziećmi, zachęcam Państwa do częstych, długich rozmów na temat ich problemów, a wierzcie mi, że to na pewno zaowocuje tym, że Państwa dzieci będą radziły sobie ze swoimi problemami, a nie szukały w używkach antidotum na kłopoty z rzeczywistością, która ich otacza. Dziękuję serdecznie za uwagę.